Cześć. To ja. A to niemiecka edycja kolekcjonerska Gothica trzy. Rozpakujemy dzisiaj kolejną rzecz z mojej gotikowej kolekcji kolekcjonerskich rzeczy. Mianowicie prosto z Niemiec edycja kolekcjonerska Gothic trzy w dużym, fajnym opakowaniu, trochę cienkim kartonie, ale z fajnymi wyżłobieniami, napisem Gothic trzy wyżłobionym fajnie, tu na górze zresztą też, i fragment takimi tutaj krawędziami. Z tyłu wszystko po niemiecku, ale to tam wiadomo. Rozpakujemy. W środku czeka nas pudełko w pudełku, bo to taka jakby tylko obwoluta. A w środku jest o takie coś. Otwierając to, naszym oczom ukazuje się cud nad cudami, czyli mapa materiałowa z Gothica trzy.
Zarąbista mapa. Bardzo mi się podoba, lubię materiałowe mapy, bo są bardzo fajne i się nie gniotą tak brzydko. Dalej mamy handbook, czyli instrukcję. Taką standardową, gotikową. Nie przyglądałem się jeszcze temu zbyt dokładnie, ale tak ogółem patrząc, nie ma tu zbyt dużo więcej niż w tej polskiej wersji, poza tym, że jest kolorowa. Polska wersja chyba nie była kolorowa. Dalej The Art of Gothic trzy, czyli najciekawsza rzecz w tym, ale jednocześnie mój największy zawód, ponieważ artbook z Gothica trzy ma w środku niesamowitą ilość ciekawych treści, ale sam artbook jest moim zdaniem kiepski. W porównaniu z innymi edycjami kolekcjonerskimi gier, które mam, które zazwyczaj te artbooki są w twardej oprawie, e, z fajnymi grubymi kartkami. Tutaj kartki są cienkie, więc łatwo je w ogóle podrzeć, ale ilość treści niezwiązanej nie tylko z Gothiciem trzy, ale w ogóle z całą serią Gothic jest tutaj naprawdę ogrom informacji. Zazwyczaj pokazywane są jakieś arty zwykłe, e, gdzieś tam grafiki koncepcyjne i tak dalej. Tutaj jest tona tekstu, rendery i screeny z, tw- z tworzenia tej gry, więc wykonanie słabe, zawartość cudo. Dalej czeka nas najcudowniejszy soundtrack w historii gier wideo. Soundtrack z Gothica trzy skomponowany przez Kai Rosenkranza. Nie wiem, czy to się odmienia Kai, Kaja, Kai Rosenkrantz. Człowiek, który stworzył tak cudowną muzykę, że przebija totalnie w ogóle wszystko. Najlepszy soundtrack, naprawdę. I making of po niemiecku. Takie tam. Making of także był w polskim, w zwykłym wydaniu Gothica. No i gra sama w sobie w takim opudełku śmiesznym.
E, no i ostatnia rzecz, najciekawsza. Niestety moja edycja nie jest do końca kompletna, albowiem najciekawsza rzecz, czyli medalion śniącego jest, ale brakuje w nim niestety łańcucha. Łańcuszka, znaczy się no, tego, co trzyma to na szyję. <laughs> Takie było skórzane w edycji Gothica kolekcjonerskiej. Brakuje niestety tego. Jest sam medalion, czyli chyba ważniejsza rzecz. Więc niekompletna ta edycja niestety. Ale taką tylko udało mi się zdobyć. Więc tak wygląda edycja kolekcjonerska Gothica trzy. Niemiecka. Polecam. Pa.